Hejka, tu Toca Boca. Witam Was na moim kanale Oliwia Toca Boca.
Czekaj. To chyba on.
No to zaczynamy. Smakował jogurcik Zuziu?
Zobaczymy, co kolega tutaj nam chowa. Stój, stój, to.
Tak.
Studio pięć do zero zero przyślijcie patrol na...
Tak. A wy czemu nie, jed nie, je nie jecie?
Już, nie ruszasz się. To jest numer.
Jedźcie szybko.
Stój, stój, stój. Co my tu mamy?
Chodź, Hania, położymy się.
Uuu, to chyba nie jest proszek do pieczenia, co?
To nie moje! Odrzuciłeś mi się!
Ej, stój, stój, spokój, spokój. Kręcisz, kręcisz. A. Trochę przedobrzyłem. Dobra, już.
Połóż się, Hania.
Ale wszystko okej? Patrol już jedzie.
A ty, Lena, jedz.
Na tym etapie śledztwa mamy do czynienia zarówno z motywem związanym z działalnością przestępczą ofiary, jak i z pobudkami osobistymi. Kolejne przesłuchania rozjaśnią nam sprawę.
Zatrzymany mężczyzna został przewieziony na komendę, gdzie trwa jego przesłuchanie.
Już mówiłem, nie zabiłem tego lamusa.
Spokojnie. Wasza wymiana wiadomości na komunikatorze sugeruje, że miałeś jakiś plan.
Nie, wtedy co mówiliście, że dostał kulkę, całe popołudnie był u matki. Możecie to sprawdzić.
Alibi od mamusi to jest najlepsze alibi. Plery bolą. Może czas na emeryturę, żeby zamiast siebie coś innego.
Lepiej powiedz, co wiesz w sprawie Alka Mielcarza. Na razie naprawdę nie za dobrze to dla ciebie wygląda.
Ale handlował wokół klubu nocnego i w samym klubie. Z swoim ziomkiem Teddym sprzedawali jakieś gówno małolatom.
W klubie i co, nikt ich nie pogonił stamtąd?
Właścicielka knajpy przymykała oko na dealerkę. Dzięki temu towarowi molaci chętnie przychodzili i zostawiali hajs na bar.
Jak dziewczyny wyzdrowieją, pójdą się wykąpać.
No dobra. Załóżmy, że ci wierzymy, ale jest jeszcze jedna rzecz.
Mamo, mamo, jestem już
Znasz Domana? On też handlował w tym klubie?
Domen? Nie znam typa.
zdrowa. Znaczy się lepiej czuję.
Zaczynam po prostu myśleć, że żaden Doman nie istnieje. A kolega ofiary od samego początku śledził i siebie podejrzeń.
Ale no i tak jeszcze jesteś chora, więc musisz jeszcze poleżeć troszkę.
Może tak być.
A mogę się przebrać? Tak.
Ależ to jest studio porządkowa klubu. A to właścicielka tego klubu.
Mhm.
Krzysiek, pojedziesz tam i porozmawiasz z nią.
Dobra, chodź,
To już jest tam działalność przestępcza.
Chodź, Lena, poskaczesz sobie chwilkę.
Być może ona albo ktoś inny z tego klubu wszedł w konflikt z tym zamordowanym chłopakiem, może zdecydował się go pozbyć.
Skaczesz sobie chwilkę. A ty idź, Lena, przy, znaczy Sara, przypilnuj
Okej.
No.
ją.
Ja mu nic nie zrobiłem, ale wiem, kto mógł. Alek sprzedawał też towar znuczonym żonkom.
Rozumiem.
Z tego co słyszałem, śledczy też numer swój. A ty też możesz się wtedy Może raz jeszcze?
Nie odbieraj, tylko pilnuj swoją siostrę.
Może tak, może nie.
Matko.
Sprawdzimy dokładnie alibi podał do klubu, w którym Tomasz handlował narkotykami.
Dobra, włączę tylko lampki.
Dzień dobry.
Gitek.
Dzień dobry.
Pani Marzena Krajewska?
Tak.
Młodszy aspirant Chobociński. Chciałbym chwilę porozmawiać.
Ale o co chodzi?
Badamy sprawę zabójstwa Aleksandra Mielcarza. Wasz świadek twierdzi, że współwłaściciel pani klubu.
Sara, pilnuj ją.
Nie jest pani kolega tego. Proszę pana, czy panu się wydaje, że ja znam z imienia i nazwiska każdą osobę, która przebywa w moim klubie?
Każdą nie, ale ten konkretny jegomość podobno za pani zezwoleniem sprzedawał w klubie narkotyki i dopalacze.
Dobra, odbiorę, matka po co? Hej, Sara, możemy dzisiaj przyjść do ciebie?
Proszę pana, ja tu nie mam żadnych narkotyków ani dopalaczy.
Nie, niestety nie.
Wypraszam sobie, ja tu prowadzę legalny interes.
Czemu? Idę się spytać mamy.
Na wszystko mam papiery. Proszę bardzo, może pan sprawdzić.
Mamo, mamo, co?
Nasze źródło twierdzi inaczej.
W takim razie wasze źródło albo kłamie, albo się myli.
Mo- mogę? M- może przyjść do mnie Lilka? Lilka? Tak, może.
Proszę pana, ja jestem niewinna i tyle mam panu do powiedzenia.
Jej, możesz przyjść!
Grałem z właścicielką klubu, w której podobno Deno kupował narkotyki.
Jej!
Co powiedziała?
A Agatka przyjdzie?
No oczywiście twierdzi, że nic nie wie, nie zna ofiary, ale moim zdaniem trzeba by jej dać zgodnego.
A Agatka przyjdzie, Lila? Nie wiem, chyba tak.
Dobry pomysł. Docisnęliśmy słową tego dealera i podał nam numery na jedną z zamężnych kobiet z sióstrą Dena.
Agatka, chcesz przyjść do, do Leny? Tak!
Właśnie jadę za nim ze Stefanem.
Przyjadą, przyjedzie.
No, makaron dobrze.
Okej, jasne. No to co, powodzenia.
Lena, co?
No na razie.
Agatka przyjedzie. Ui! Agatka!
Uznałem, że nie ma sensu dociskać właścicielki klubu, bo dalej będzie tylko zaprzeczać. Zamiast tego
No, ale dostanie pan słuchawki.
Wyrzuciłaś, posuń się dalej.
I jakieś pytania?
Nie, bo jestem chora.
A ja mam siedzieć na podłodze?
Mam jeszcze jedno ważne pytanie.
Tak.
Czy po tym wszystkim pójdzie pani ze mną na kawę?
A poza tym nagrywam, już ci to mówiłam.
Wie pani, Snatcher, pacjent potrzebujący.
To można nagrywać na fotelu.
No proszę, siadaj.
Dziękuję za propozycję, ale myślę, że pan tak samo jak ja ma dzisiaj dużo pracy.
Nie, makaron odcedzę, dam ci rosołku, ściągnij.
Siadaj.
Ściągnij się.
Ja bym chętnie nie spróbował.
Nie!
Chodźmy.
Nie!
Ładny plecak.
No nie,
Do szkoły będziesz go nosić? A co tam masz w tym plecaku? Oliwia, paczka chyba leży mikołajkowa w szkole, czeka na ciebie, nie?
Natalia i Stefan przyjechali do domu kobiety, która według zeznań zatrzymanego mężczyzny.
Ty mnie lepiej nie denerwuj.
Sorry za to.
No, jestem bardzo ciekawa, czy byłby w stanie wpaść w taką furię, żeby zabić kochanka żony i wywieźć go do lasu.
Dobra, to możesz zrobić grilla. Tak.
Słuchaj, a on ma prywatną broń?
O, można wreszcie pooglądać telewizję.
Nie, po odbyciu służby nie starał się o pozwolenie.
Czyli nie ma własnej. Ale wiesz, to nie znaczy, że nie mógł sobie jakoś załatwić takiej dziewiątki.
Eee. Eee. Eee.
Dobra, nie ma co.
Miła!
Ania, idź z, ze Zuzią na spacer.
Dzień dobry.
Idź sam.
Dzień dobry. Aspiranci Nowak, Dobosz, policja.
Jezu.
Chcielibyśmy z panią chwilę porozmawiać. Ale o co chodzi? Coś się stało mojemu mężowi? A, wie pani co, nie chodzi o pani męża.
Idę się tylko przebrać.
Chodzi o Aleksandra Mielcarza. Przedwczoraj. Proszę bardzo.
Zuziu, co ubrać to?
Proszę, usiądźcie.
Czy w to?
Dziękuję.
Czy w to? To. To? Dobra.
Nie będę kłamać. To wstyd, ale, ale to prawda.
Ko.
Miałam romans z Alkiem.
Chodźmy, Zuziu.
Poznała go pani, kupując nielegalne substancje?
Bierzesz coś?
Miałam dużo stresu.
Nie.
Panki Denata, no i przeszukuję garaż jej męża.
Dzień dobry. Dobry.
Znalazłaś coś?
Dobra, chodźmy.
No, nic takiego, co miałoby wyglądać na podejrzane, to znaczy
Zuzia, zobacz jak, lip, jak rybki. Lipki, lipki. Nie lip,
Zaraz będziesz jadła rosołek.
jest tutaj pudełko pełne nabojów, ale kaliber się nie zgadza, poza tym wygląda na stary, więc obstawiam, że to może być jakaś pozostałość z wojska.
lipki, tylko rybki. Lipki. Aj, dobra, ty nawet się nie umiesz mówić.
I raczej ślepy trop.
Się rosołek gotuje.
No raczej tak. W międzyczasie dzwonił Zarębski i powiedział, że alibi tego dealera, którego zatrzymaliśmy, się potwierdziło.
Cia, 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 tu, to. Ubranko chcesz?
Była nie widziała go sąsiadka, także.
Tak. Okej, kupimy.
Ale mam też dobre wieści.
Przepraszam, ile to ubranko?
No to dawaj.
Dziewięć, dwadzieścia złotych.
Lekarze ze szpitala zadzwonili na przesłuchanie tego pobitego Tediego, także mm, możemy spotkać się na miejscu.
Dobra, to ja zapłacę.
Jasne. Mogę tam być w ciągu, nie wiem, pół
Gotówką. Okej. Ale chyba tutaj nie można płacić gotówką.
Cześć. Przejmiemy na chwilę delikwenta.
Dobra, poczekam w korytarzu.
To kartą. Zuzia, potrzymaj.
Oj, Teddy, Teddy. Nieźle nam naściemniałeś, co?
Pieniądz?
Nic nie wiedziałeś o biznesie narkotykowym Alka, tak? A my wiemy, co przy tobie znaleźli. Ale to był Alek mi to dał na przechowanie, a po tym jak go zabili, to nie chciałem się tego pozbyć,
To zapłacę tą kartą, która tutaj leżała. Ok. Dobra, Zuziu. Jak będziesz coś chciała, to możesz jeszcze coś za dziesięć złotych
Już po tym
Jak go zabili?
kupić.
Czyli jednak wiesz, kto to zrobił.
Dziesięć! To, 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 ta, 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 to.
Nie wiem, kto to zrobił, ale znam go ci goście z klubu wczoraj zlali.
Tą zabaweczkę chcesz?
Jak mnie tłukli, to krzyczeli coś o Alku.
Przepraszam, ile ta zabawka kosztuje?
Coś o jakiejś zemście.
dziesięć złotych. O, akurat. To poprosimy tą zabaweczkę.
I już sam się kluba zostaje zaatakowany przez
Rosołek zjesz.
Zuzia, daj pieniążki.
Chodź się.
Zuzia nie chce.
Jak szokująco okażą się badań Pan jest.
Chciałaś rybkę.
Siadaj.
Już, już nie chcę rybki.
Janusz ze spełnia marzenie pianisty i
Rybka jest fe.
Dlaczego wcześniej tego nie zgłosiła?
Zuzia. Jeszcze czerwoną. Cze- Przepraszam, czy jest czerwona rybka?
Chodź, Oli.
Nie wiem, chyba gdzieś jest. Nie wiem, musi pan poszukać. Dobra, Zuziu, poszukamy rybki.
Siadaj.
Zaraz! Sorka. Nie ma rybki. Nie ma rybki takiej. To chcę żółtą. Żółtą. To żółtą rybkę poproszę.
A płyn do płukania tkanin Cocolino Perfume and Care tylko czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie.
Ale mówiłem, że nie można płacić.
Liwia.
O, to kartą, tą
Chodź jeść.
Woru.
Gdzie ty?
Przepraszam, przepraszam. Zobacz, jakie fajne rybki.
Daj babcia ci da.
Zobacz, Zuziu, jakie fajne rybki.
Siadaj, jedz.
Cicho. Zobacz, jakie fajne rybki, Zuziu. Ci. Żółwik, żółwik. Gdzie jest żółwik? Żółwik tam. Gdzie jest żółwik? Żółwik! Zuzia, wracaj tutaj. Zuzia! Zuzia! Chodź, skarbie. Zuzia! Zuzia, zostaw chłopczyka. Zostaw chłopczyka. Zobacz, żółwik. A je fajny. Zuzia, chodź tu. Eee.